Drodzy Państwo, hello.
Hello, hello.
Meldujemy się z Bydgoszczy. Nie wiem, co można o Bydgoszczy powiedzieć, bo my chyba sami nic o Bydgoszczy nie wiemy.
Ja jedyne co słyszałam, to że w niektórych miastach się mówi Brzydgoszcz.
O nie, to ja słyszałem zupełnie inną wersję, że Bydgoszcz to jest jedno z 10 najpiękniejszych miast w Polsce.
No ale przekonamy się, dopiero wyszliśmy z hotelu, także na razie faktycznie nie za ładnie.
Tam w tle widać. No, w każdym razie to jest tylko przystanek na naszej drodze do Władysławowa. Jedziemy do Władysławowa, jest długi weekend, dzisiaj czwartek, Boże Ciało, mamy wolne. No a że hotel nad morzem mamy od piątku, to pomyśleliśmy, że zrobimy sobie dzień w Bydgoszczy. Obrus polecał, to Obrus mi mówił, że
Powiedz, że obrus to kolega, nie że jakaś taka mata na stole.
Obrus to kolega. Siedziałem przy Wigilii i nagle to sianko zaczęło tak się szurać i Obrus wtedy mi się objawił płonący i mówi: jedź do Bydgoszczy. <laughs>
Co my tu robimy na jakiś...
To chyba już na plaży jesteśmy.
Idziemy zwykłym chodnikiem, po czym nagle jakiś piach. No, zapowiada się super.
No więc kolega Obrus nam polecał razem z Kasią, koleżanką, <laughs> narzeczoną.
Dobra, już nie wchodź w szczegóły. Ja jestem bardzo ciekawa, czy Bydgoszcz jest tak samo psiolubny jak... Psiolubna, tak? Bo to dziewczyna.
Siolubny, Bydgoszcz. Tak.
Kurde, mi tak nie pasuje, że to jest damska. Co?
No nic, no Bydgoszcz czeka. A to nie zależy od czy mężczyzny, czy...
Czy je... No właśnie.
<laughs> Nie, Bydgoszcz to kobieta, jestem tego prawie pewny.
No to czy jest tak samo psiolubna jak Wrocław?
No zobaczymy. Ale co chciałem powiedzieć, to że byliśmy kiedyś w Toruniu. No i właśnie ci nasi znajomi, Obrus z Kasią, to kiedyś zrobili sobie taki trip Bydgoszcz i Toruń i mówili, że bardzo polecają.
Lilo.
No i
No ale no to Toruń wiadomo, Toruń jest super.
no co wiadomo, wiadomo, bo byliśmy.
Wszyscy to wiedzą.
Ja słyszałem, że ludzie mówią Brzytruń.
<laughs> Mi się ta Toruń podobała.
No więc Toruń nam się podobał. Pomyśleliśmy, że tym razem zobaczymy Bydgoszcz. Jak na razie faktycznie tam tło jest takie, jakie jest. No ale to jakaś budowa. Idziemy zobaczyć Stare Miasto i Śródmieście. Ludzie nam jeszcze polecali jakiś park. Pamiętasz jego nazwę?
Nie, jaki park?
No,
Jakąś wyspę nam polecali.
nie, to wyspa, to na wyspę idziemy, ale jeszcze jakiś taki park polecali, ale...
A, to no my?
Na my.
<laughs> Mój...
Tu chyba musimy przejść. No dobra, w każdym razie do tego parku nie idziemy, bo był trochę daleko, a my nie chcemy dzisiaj za dużo łazić. No, ale idzie.
My, coś tam. Daj mi telefon, to sprawdzę.
Dobra, później to po prostu wkleję film.
Myślęcinek. Myślęcinek. <laughs> Strasznie trudna nazwa.
No więc do Myślęcinka nie idziemy, ale tam nam też polecali, to jakbyście wy kiedyś byli w Bydgoszczy, to sobie obczajcie Myślęcinek. A my idziemy coś zjeść.
Patryk, student germanistyki.
Jola.
O, Jola!
<laughs>
To my.
To my. Tylko zdjęcia pomylili. Ale patrzcie, jaka kopuła w tle. Chyba jakiś Watykan tu jest. Ja słyszałem, że Bydgoszcz to jest właśnie polski Watykan.
Na pewno.
I twoja mina mówi wszystko.
Takiego świerszcza tam wklej, dobra? Dobrze idziemy? No tak, nie. To się nagrywa.
A jak żresz, to będzie lepiej wyglądało. Drodzy Państwo, update na bieżąco jest bardzo ważny. Zjedliśmy burgery.
Naprawdę dobra.
Jedyne, co mam im do zarzucenia, to że nazywają się Park Burger, a nie są w parku. Ale park jest tuż obok, także idziemy teraz do niego. Tylko nie wskakuj!
<laughs> No.
<laughs> Wiemy, żebyś chciała, wiemy.
Jutro w morzu.
Lilka by taką kaczkę upolowała pewnie.
Przestań, to jest niegroźny pies.
Tak?
Nawet muchy by nie skrzywdził.
Powiedz to wiewiórkom. Lilka, nie patrz tak na te kaczki.
A tam.
Cień chciało się. Tak, gorąco się zrobiło od razu.
No bo...
No i co?
Może się położyła.
Gorąco.
Ale nie pij, myszka. Nie. No może być z chlorem. Lilo. Cheers. Trochę przejęłam twojej pistacji. A spróbuj mi się z tego napić.
Jest 18. Pochodziliśmy trochę już po Bydgoszczy. No i chyba Ola zmieniła zdanie, że nie jest brzydka.
Nie, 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 zdecydowanie nie. Nie wiem w ogóle, kto tak powiedział. To na pewno to nie jest brzydkie miasto. W sensie nie jest jakieś super ekstra, najpiękniejsze, jakie widziałam, ale na pewno nie jest brzydkie.
Tak, przy tej rzeczce jest taki naprawdę fajny klimat. Byliśmy na tej wyspie, której też nazwy nie pamiętam. No i tak sobie połaziliśmy trochę, no to ładnie to wszystko wygląda. Tyle mogę powiedzieć tak naprawdę o tym miejscu. No, także nie mamy żadnych wielkich przemyśleń z Bydgoszczy, oprócz tego, że ładna. Chyba warto zobaczyć, jak takie są miasta.
No może nie, żeby jakoś specjalnie jechać tutaj z Rzeszowa, ale jak ktoś jest tak przejazdem, to tak sobie przejść, spoko.
Spoko miasto Bydgoszcz. A jeszcze mi się przypomniało, że wiem o Bydgoszczy jeszcze dwie ciekawostki hip-hopowe. A mianowicie kto pochodzi z Bydgoszczy, a jest to Bisz i Bedoes.
Nie znam tego pierwszego.
Bisza nie znasz?
Zaśpiewaj.
Nie wiedziałeś, to już wiesz, to tu I obaj raperzy są na B i miasto jest na B. Przypadek?
Przypadek? Tak.
I jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała, co chciałem opowiedzieć. Żałuję, że tego nie nagraliśmy, ale jak jechaliśmy tutaj dzisiaj, to mijaliśmy na trasie mnóstwo takich zabytkowych samochodów, bo odbywa się, tak tam, rajd Koguta. Jak nie wiecie, co to rajd Koguta, to ja wam nie powiem, bo ja też nie wiem, ale każdy z nich miał nalepkę rajd Koguta. I jakie widzieliśmy samochody? Jakieś maluchy bez dachu,
Nie, no ja się tak nie znam się tak na nazwach, ale fajnie wyglądały i...
różowy garbus taki był.
O, to on był najładniejszy. Taki mały garbusik w takim pięknym różowym kolorze.
I jeszcze takie samo polonezów było kilka. Wyglądały niektóre jak z milicji. Nie wiem, czy zwróciłeś. A nie, bo ty spałaś pół drogi, to co ty tam widziałaś?
Nie pół.
Patryczek musiał prowadzić, ale też się na chwilę zdrzemnąłem. Ale tylko wtedy jak Ola spała, bo inaczej by mi awanturę robiła, że śpię jak jadę.
Akurat tak się zdarzyło, że na tym parkingu, co jesteśmy, to jest jeden z rajdu Koguta. No, więc tak to wygląda.
To nie jest ciekawe.
Przed chwilą sama powiedziałaś fajny mural, tylko dlatego wyciągnąłem
Ale tak między nami, a nie żeby nagrywać to na cały internet. Wiesz, ile ludzi to zobaczy?
na cały, nie?
Z 200.
Ja bym powiedział, że minimum 300. Chociaż nie, bo tam dużo wyświetleń sam nabijam, to może być, że...
Jak sam?
No ja na pewno oglądam nasze filmy po parę razy.
No dobra, ale ile? 5?
No to wystarczy parę takich osób.
A myślisz, że są takie osoby, co oglądają nasze filmy po 5 razy?
Myślę, że wszyscy.